Witam Cię serdecznie na moim kanale, z tej strony Lili, testuję perfumy. Dzisiaj rzutem na taśmę testujemy Eyfel, rozlewnia perfum. Eyfel jest to firma, która ma swoją siedzibę w Turcji, dokładnie w Istambule i działa już od 2008 roku. Rozszerzyła swoją działalność na świat i na dzień dzisiejszy w Polsce mamy około 20 sklepów firmowych, które właśnie mają w ciągłej sprzedaży te perfumy Eyfel. Ja natomiast napotkałam te perfumy w mieście, w moim mieście, w bardzo malutkim sklepiku z odzieżą, gdzie pani posiadała całą gamę zapachową, więc miałam czas na potestowanie i wcale nie kupowałam wszystkich tych odpowiedników, tylko sobie testowałam za każdym razem i sprawdzałam te zapachy. Na pewno świetnie sprawdził mi się odpowiednik Karoliny Herrery Good Girl, natomiast ja zawsze chciałam posiadać tutaj Chanel Mademoiselle. Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia i stwierdziłam, że oryginału nie kupię, ponieważ jest dosyć drogi, a może mi się w ogóle nie spodobać, ponieważ kiedyś czułam ten zapach na kilku osobach i nie była to miłość od pierwszego wejrzenia. Jeżeli chodzi o Eyfel, moje testy to jest tak. Jeżeli chodzi o podobieństwo, to jest mocne 9 na 10. Zapachy są naprawdę podobne. Jeśli chodzi o trwałość, to jak spryskałam się tym zapachem do pracy, to po 8 godzinach był dalej wyczuwalny. Wyczuwalny był w całym pokoju, w biurze, wyczuwalny był na ubraniach. Można by było powiedzieć, że pod koniec dnia mnie trochę denerwował. Ale świadczy to o tym, że jest naprawdę bardzo trwały. Nie wyczuwam po spryskaniu tutaj mocnej woni alkoholu, wręcz jest takie bardzo stonowane. Zapach jest bardzo podobny, naprawdę się tutaj sprawdził. Za 50 ml zapłaciłam 27 zł, akurat w sklepiku tak zwanym osiedlowym. Na internecie widziałam, że ceny się troszeczkę różnią. Jeżeli kiedyś testowaliście firmę Eyfel, podzielcie się ze mną swoimi spostrzeżeniami. Ja przetestowałam kilka zapachów, zarówno męskich, damskich, które znam i mogłam sprawdzić, czy one się zgadzają. To powiem, że są bardzo podobne. Spotkałam się kiedyś z takim określeniem właściwie na internecie, gdzieś ktoś napisał w komentarzach, że jak Turek coś zrobi, to musi być to już, jeżeli chodzi o perfumy, coś mocnego. I faktycznie z Eyfel mam ten odpowiednik, jest dosyć mocny, ale oni też produkują jakby zapachy dla domu i też właśnie mam na swoim posiadaniu odświeżacze powietrza, które naprawdę mocno pachną i naprawdę fajnie są skonstruowane i ciekawe są te zapachy. Ja do Eiffla będę wracać. Na dzień dzisiejszy już takie duże pojemności 50 ml nie są mi potrzebne, bo do swoich filmików zakupiłam bardzo dużo odpowiedników, które będę jeszcze jakiś czas testowała. Co do Chanel Mademoiselle, w tej wersji jest on dla mnie bardzo przystępny, bardzo fajnie pachnie, dosyć mocno i też co jest fajne w tych zapachach, że nie są te perfumy jakieś kompotowe, zafarbowane, tylko mają taki właśnie fajny, jednostajny kolor. Jestem z tego zapachu zadowolona i po spryskaniu właśnie teraz na świeżo ręki to powiem, że w ogóle od razu czuć zapach. Olejki zapachowe są widocznie bardzo skoncentrowane. Jest to woda perfumowana. Tutaj jest napisane, że jest to numer 997V i myślę, że będę wracała do tego zapachu. Jest tu 36 miesięcy możliwość używania od chwili otwarcia. Ja myślę, że on na pewno nie będzie szybko zużyty, ponieważ mam dużo innych zapachów, ale teraz w okresie zimowym, jak idę na spacer bądź do znajomych, to spryskuję się właśnie tym Mademoiselle, jak mam taki dzień akurat na Mademoiselle i czuję ten zapach, on się fajnie wywietrzy, jest taki stonowany, na pewno jest mocny. Ja tutaj, jeśli chodzi o Eiffla, na razie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, ponieważ cena nie jest za wysoka i masz jest taki dosyć prosty, a czasami piękno tkwi w prostocie i będę dalej testowała. Dajcie znać, czy z Eifflem mieliście już do czynienia, jakie są Wasze doświadczenia. Bardzo, bardzo pomagają mi Wasze komentarze. Już z wielu skorzystałam opcji zakupowych i były to bardzo przyjemne doznania. Także pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!